Salezjański Ośrodek Misyjny w Warszawie tętni życiem. Rozpoczął się kolejny rok przygotowań do wyjazdów misyjnych. Przyjechało prawie osiemdziesięcioro młodych ludzi, którzy myślą o wyjazdach misyjnych. Większość nowi, ale niektórych znamy już od lat.
Byłem na misji kilka lat temu i teraz, można powiedzieć, powróciłem do ośrodka, żeby ponownie jeszcze raz, niekoniecznie w to samo miejsce, ale jeszcze raz wyjechać na misję. I mam nadzieję, że to się uda z moją przyszłą żoną, obecną narzeczoną.
Spotkałam Salezjanów na pielgrzymce lubelskiej i właśnie ekipa bardzo zachęciła mnie do tego, żeby wziąć udział w tym wolontariacie misyjnym, żeby w ogóle zobaczyć, co to jest, na czym polega idea wolontariatu, żeby poznać charyzmat salezjański. I w zasadzie to chyba dlatego Pan Bóg mnie wezwał, tak mi się wydaje, że to jest najprostsza odpowiedź na to pytanie.
Gościem specjalnym spotkania był ksiądz Artur Bartol, salezjanin pracujący w Czadzie, w jednym z najbiedniejszych krajów świata. Zapytaliśmy księdza Artura, kto może zostać salezjańskim wolontariuszem misyjnym.
Mi się wydaje, że każdy może zostać wolontariuszem, jeżeli ma w sercu pragnienie służby drugiemu człowiekowi, a przede wszystkim ma w sercu też i pragnienie poznania i siebie bliżej w kraju, którego nie zna. Odkrywa w drugim człowieku też i Chrystusa, ponieważ jedzie mu służyć.
Wolontariusz jedzie służyć Chrystusowi. Dlatego formacja duchowa w ośrodku misyjnym jest na pierwszym miejscu. Konferencje, wspólna modlitwa, sakramenty święte pomagają wolontariuszowi odnaleźć wolę Bożą. Praktyka rozeznawania duchowego prowadzi do odkrycia prawdziwej motywacji wyjazdu na misję. Bardzo cenne są proste porady wolontariuszy, którzy wrócili z misji.
Modlitwa przed wyjazdem i, i podczas całego roku. Otwartość na drugiego człowieka, na, na sytuacje, które nas y, mogą spotkać podczas, podczas misji y, i cierpliwość.
W duchowości salezjańskiej ważną rolę odgrywa umiejętność organizowania gier i zabaw. Jak się tego nauczyć? Najlepiej na sobie. Pierwsze zadanie. Znajdź jak najwięcej metalowych nakrętek porozrzucanych wokół domu.
Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Niektórzy mieli problem z rozpoznaniem metalowych nakrętek.
A to jest nakrętka? Powiedz mi, czy to jest nakrętka?
Nie,
To jest filet z makreli.
Kolejna zabawa. Poszukiwanie plastikowych butelek pochowanych w zakamarkach podwórka Salezjańskiego Ośrodka Misyjnego. I trzecia próba. Schowaj jak najwięcej kartek z gazety pod bluzę ochotnika z drużyny.
Worek treningowy fajny, nie?
Ponad sto. sto dziesięć dokładnie. sto jedenaście, sto dwanaście. sto trzynaście, sto czternaście.
sto siedem? sto siedem, sto osiem.
Co może fascynować w tych młodych ludziach pełnych energii, mówi ksiądz Roman Wortolec, dyrektor Salezjańskiego Ośrodka Misyjnego.
To, co mnie fascynuje u wolontariuszy, którzy przyjeżdżają do naszego salezjańskiego ośrodka misyjnego, to niesamowita energia. Nasz generał, ksiądz generał Pascual Chavez, powiedział, patrząc na wolontariuszy, mówi, patrząc na was, ja widzę, że jest nadzieja dla świata. Może ja aż tak daleko nie myślę, jest nadzieja dla świata, ale ja myślę, jest nadzieja dla naszego ośrodka, bo jesteście pełni energii, pełni życia, tryskacie tym naokoło, chodzicie, uśmiechacie się, krzyczycie, śpiewacie, ale kiedy przychodzi moment też i poważny, modlitwy, adoracji, to potraficie to, to uczynić z niesamowitą głębią i to wszystko mnie fascynuje. Temu się przyglądam i, i, i zadziwiam się tak naprawdę waszą postawą piękną.
Czas pożegnań. Ciężko się rozstać, gdy ludzie zaczynają się lubić, chociaż na początku może nie było łatwo.
Mi się bardzo podobało, nie spodziewałam się. Jak przyjechałam, to na początku miałam taki krok w tył <laughs> i zastanawiałam się tak przez chwilę, czy to na pewno dobre miejsce i co ja tutaj robię. Ale teraz, teraz wyjeżdżam taka podbudowana, w ogóle taka radosna, bo przyjechałam troszkę sflaczała. Już się nie mogę doczekać następnego miesiąca.
Na koniec zapytaliśmy młodzież, co ich najbardziej urzekło w Salezjańskim Ośrodku Misyjnym.
Spontaniczność tych wszystkich ludzi, ich, ich dobre serce, ich zaangażowanie, to, że połączył ich wszystkich wspólny cel niesienia pomocy, ale tym głównym takim motywem, który wiąże ich, jest Jezus Chrystus. To jest takie bardzo budujące i dla mnie niesamowite, co mnie najbardziej poruszyło.
Motywem wiążącym salezjański wolontariat misyjny jest Jezus Chrystus i to w Jego imię zapraszamy na kolejne spotkanie w październiku. Do zobaczenia.